Mam już trzydzieści osiem lat. Dzisiaj rano mój syn zadał mi takie pytanie. Mówi: tato, od kiedy czytasz Biblię? Ja mówię, miałem dwadzieścia pięć lat, zacząłem czytać. On mówi, a ja jak miałem osiem lat, już zacząłem czytać. No, nie miałem tej możliwości, żeby wcześniej móc czytać Słowo Boże, dlatego że w moim domu no, nie czytano Słowa Bożego. Oczywiście wypełniano wszelkie obrzędy, które trzeba było wypełnić. A więc byłem ochrzczony, później oczywiście komunia i bierzmowanie, ale to oczywiście nic nie zmieniało w życiu człowieka. Tak właściwie nad swoim życiem to już mając, będąc nastolatkiem, zacząłem się zastanawiać. Miałem swoje teorie stworzenia świata, chociaż często spoglądałem w gwiazdy i, i podziwiałem to właśnie piękno, ale nie uznawałem Boga. Ale miałem swoje tam dziwne teorie. I był czas, kiedy tak jako młody człowiek zacząłem szukać, wypełnić swoje życie czymś, tą pustkę, która była w sercu. Uciekałem do muzyki, byłem, próbowałem też wypełnić swoje życie w jakimś ruchu młodzieżowym. Chciałem, tak naprawdę czego szukałem, to chyba miłości, bo pamiętam, <laughs> byłem w takim ruchu młodzieżowym o nazwie Hipisi. I tam myślałem, że tam jest miłość, pokój, ale tak naprawdę to w odwecie nie znajdowałem tej miłości. Między ludźmi nie było takiej miłości. Tak naprawdę szukałem chyba miłości tej, którą jedynie może dać Bóg. Bo oczywiście nie można oczekiwać takiej miłości od człowieka. Człowiek nie jest w stanie tak miłować jak Pan Bóg. I dalej chodziłem, pamiętam, tak jak mówię, moje życie też było taką... E, dużo słuchałem muzyki, e, która powiedzmy w jakiś sposób uspokajała mnie, coś mi tam dawała. E, w domu niestety no, nie mogłem znaleźć, e, nie wypełnić swojej, swojego życia jakoś, e, swojego serca. Pamiętam, jedyna rzecz, która była taka dla mnie najbardziej ciepła, to, to była Wigilia. Wywodzę się oczywiście z Kościoła katolickiego, dlatego też To mi tak utkwiło w pamięci. Zawsze z moją rodziną siadaliśmy wtedy przy jednym stole. To był jedyny wieczór, w którym moja rodzina spotykała się na, na takiej wspólnej wieczerzy. Ale oczywiście to szybko się kończyło. Zjedliśmy wszystko i to było wszystko już, co było na nas, co było stać i każdy musiał wracać do swoich, swojego życia. Dlatego też y, moje życie było takie puste. Później oczywiście było wojsko, po wojsku byłem na Kuroniówce i wałęsałem się bez pracy. Stałem pod budką z piwem. I oczywiście to też nic nie dawało. To było takie puste wszystko. I pamiętam, poznałem swoją obecną żonę. Ona już ona wcześniej zaczęła czytać Słowo Boże. Pamiętam, kiedyś poszedłem do niej i ona zaczęła mi mówić o Bogu. Ja wtedy się zdenerwowałem, powiedziałem, że więcej do niej nie pójdę. Powiem, bo nie chcę już słuchać o Bogu. Uciekłem wtedy. Poszedłem do domu. Ale pamiętam, w ręce moje wpadł film. Wiem, że Ewangelia to nie jest film, ale ja byłem strasznym filmowcem, może tylko w taki sposób Pan Bóg mógł zaingerować, nie wiem. I pamiętam, że oglądałem taki film Jezus z Nazaretu, ale i, i tak podszedłem do tego w taki luźny sposób, chociaż ja uważałem siebie za takiego człowieka, który absolutnie nie zasługuje na to, żeby móc oglądać taki film, bo tam postacie w tym filmie były takie święte, a ja byłem taki brudny. Też jak chodziłem do kościoła, to pamiętam, też chodziłem do spowiedzi. I, chcia- i zawsze księdzu mówiłem o wszystkim, już tak szczerze. Chciałem zmienić swoje życie. Myślałem, że po tej spowiedzi wyjdę z kościoła i już tego więcej nie zrobię. Ale niestety znowu wracałem do tych starych rzeczy. Jak tu się z tego uwolnić? I ten film oglądałem i jeden fragment, który mnie tak bardzo dotknął, to to, to kiedy przyprowadzono cudzołożnicę do Pana Jezusa. Ten fragment jest w Ewangelii Jana opisany. I pamiętam, kiedy Pan Jezus wypowiedział takie słowa i te słowa są zapisane. Kto pierwszy z was jest bez grzechu, niech rzuci w nią kamieniem. I co, to, co mnie dotknęło najbardziej, to to, że ci ludzie wykonali to, co do nich ten człowiek powiedział. Pamiętam, że kilka razy cofałem tę kasetę i mówiłem do mojego brata, mówię, zobacz, co, co tu się dzieje. Zobacz, co ci ludzie robią. On mnie nie rozumiał, o co, o co mi tak naprawdę chodzi, ale mi chodziło o moc słowa, która wychodziła z tego, z tych ust. I wtedy, pamiętam, pożyczyłem Biblię I zacząłem ją czytać. I faktycznie to była chęć poznania tego, który właśnie takie słowa wypowiadał. To oczywiście był Pan Jezus Chrystus. I to właśnie było takie bardzo dla mnie znaczące. Zacząłem czytać Biblię i wtedy odnalazłem coś, czego tak naprawdę szukałem. Wtedy właśnie też trafiłem na zgromadzenie. Wiedziałem, że to jest to, że tak naprawdę szukałem Boga, że to On jedynie może wypełnić serce człowieka i Pan Bóg też zaczął do mnie przemawiać przez swoje słowo. Objawił się jako zmartwychwstały. Nie musiałem jechać do Jerozolimy i, i do Izraela zobaczyć, że grób jest pusty. Dla mnie Pan Jezus Chrystus zaczął mówić do mnie bezpośrednio. Ten Bóg, który był zawsze daleko, nagle okazał się taki bliski i to było dla mnie niepojęte, że, że ja mogę z Bogiem tak rozmawiać, że mogę mieć tak bliską społeczność. I że właśnie Pan Jezus Chrystus na krzyżu Golgoty umarł, aby mnie oczyścić od wszelkiego grzechu, abym mógł mieć życie wieczne, abym mógł z nim, z Nim żyć, mieć z Nim społeczność. I to było właśnie cudowne. Pamiętam też fragment o, o tym, kiedy Izajasz mówi, że On został ukarany dla naszego zbawienia. Bo zawsze też zastanawiałem się, dlaczego Pan Jezus Chrystus tak cierpiał, dlaczego musiał przechodzić tą mękę. Ale okazało się, że On cierpiał dla mojego zbawienia, aby mi dać życie wieczne. Pamiętam też, kiedy, kiedy też miałem w ręku taką broszurkę o Nowonarodzeniu i zacząłem ją czytać. To było niesamowite, że te słowa bardzo trafiały do mnie. Wiedziałem, że tak, muszę się na nowo narodzić. I tam pamiętam, była taka modlitwa zapisana o tym, żeby zwrócić się do Pana Jezusa i prosić o przebaczenie grzechów. Pamiętam, pierwszy raz tą, te słowa przeczytałem, ale drugi raz wiedziałem, że ja muszę coś z tym zrobić, że to nie może być tylko takim sobie czytaniem. I te słowa stały się też mo- moimi słowami i oddałem swoje życie Panu Jezusowi. Chociaż to może tak pokrótce wydaje się to takie proste, ale sami wiemy, jaka walka toczy się w życiu człowieka, kiedy człowiek ma podjąć taką decyzję i oddać swoje życie Bogu. Też był czas, kiedy rozliczałem swoje życie, kiedy musiałem, kiedy zastanawiałem się. Diabeł też mnie mówił, zobacz, będziesz musiał to porzucić, tamto. Dla mnie już nie było to znaczenia. Znalazłem to prawdziwe szczęście. I dzisiaj też cieszę się, że jestem pośród was, bracia i siostry, że jest to łaska Boża, że mogę tu stać i mówić o tym.
I że też Pan Bóg nas prowadzi i że jesteśmy w Jego rękach. Naprawdę jest to wielkim przywilejem. A innych, którzy jeszcze nie, nie oddali swojego życia Panu, no, zachęcam do tego, żeby, żeby po prostu poznawać Pana, żeby, żeby iść za Panem Jezusem. On, On jedynie może dać to prawdziwe szczęście człowiekowi. I dzisiaj też mogę powiedzieć, że, że moim szczęściem jest być blisko Boga i że bez Pana nie wyobrażam sobie życia. To tyle, może tak pokrótce, bracia i siostry. Dziękuję, że chcieliście mnie wysłuchać.